Cześć, cześć siemano, ja jestem znowu w liście. No trochę łapek w górę, właśnie tyle dodaje się do naszego konta. Tyle ile łapek wbiliście. No i co, dzisiaj mało ruchu na warsztacie. Może posprzątamy coś, albo znowu weźmiemy naszego Peugeota na warsztat i coś z nim... O, jedzie... O cholera, jakie auto. Widzę. Cześć Dwayne.
Cześć.
Jakie auto? <laughs> Kurde, się dorobiłeś z tego salonu.
Nie, nie pytaj. Nieciekawie jest, a samochód nie mój.
Aha, no dobra. No ale tak się odwaliłeś, kurde.
No, niestety sytuacja mnie do tego zmusza.
Aha, no dobra. No jakby ja dopiero co z wakacji wróciłem. E, Okej.
Sorry, z dupy wyciągnąłem.
Na, Syl na, na Sylwestra już się szykujesz?
Tak.
Okej, będziemy imprezować.
Tak.
W ogóle widzowie, zostawcie łapę w górę oraz suba z dzwonem, które wam się pokazują na ekranie.
Jak tam w ogóle na warsztacie?
No wszystko dobrze jak na razie, nikt na razie nas nie atakuje.
O.
Jak tu, ale są na, na razie na, napady na ten, na galerię, więc mogą zaraz do nas przyjść.
No to żeby nie było do nas.
No. W ogóle wiesz, że jakiś e, e, typo na cayoperico nas zaczepił? Myślał, że jesteśmy Wietnamczykami.
Aha.
Chciał nas zabić.
No kurde, by musiał się udać na cayoperico. Ale nie teraz.
No. A może tego sultana zrobimy i sprzedamy. Gdzieś.
Można było z nim, by z nim coś po-, e, można było by z nim coś podziałać. E, dobra.
No, co tam?
E, w ogóle tak. E, masz wypłatę, bo ci nie dawałem ka-, e, trochę.
No. Okej. No dobra.
Masz.
Dzięki. Właśnie tyle wpada na nasze konto, widzowie.
No i, e, to chyba tyle na razie. Wiesz, musiałem podjechać tylko tą wypłatę. Zobaczyć, co tu się dzieje. E, e, ruch jest duży czy mały?
Na razie tutaj, no... A, tu ten... Nikt nie przyjeżdża prawie, że.
A. No niestety nie mamy na ten salon trochę czasu.
A gdzie jedziesz?
Weź z tym, z Martinem, e, pogadaj. Może on by trochę ten salon.
Martina chyba na razie nie ma, on jakieś auto sobie kupił nowe. Jakieś Audi nowe jakieś sobie kupił.
No ja słyszałem, że on kupił tego, e, Supra.
No super ta, ale jakiś dziad mu zniszczył na cayoperico, ten kto nas porwał. I cały silnik do wymiany i sobie właśnie kupił um, ten, sobie kupił Audi jakieś, no i co? O, znalazł jakiś skarb sto pięćdziesiąt tysięcy.
No to sobie jeszcze z nim pogadam na temat tego skarbu.
No i dał mi trzydzieści siedem i pół tysiąca.
Dużo trochę, no.
E, to tak, tak.
Nie wiem na co wydać, może au- auto? Jak jeszcze coś? Może otworzę wreszcie własną, własną, własną działalność.
Warto spróbować.
No. Nie wiem, a ty gdzie działasz? Teraz, że tak długo cię nie było na salonie.
Ja N- na razie trochę problemów mam. Yy, niestety nie mogę ci powiedzieć na razie.
Aha. No dobra, no.
Długo y, bym o tym gadał, bo no porobiło się strasznie.
No okej, dobra. Tutaj te, trochę posprzątałem sa salon.
Nie no, widać, widać, jak to wygląda.
Sobie trochę Peugeota podrasowałem.
O, Peugeot.
No.
<laughs> Fajnie wygląda.
No. Taka żabka, zdrabna.
A mogę się przejechać?
Możesz się przejechać, możesz, dawaj.
Nie jeździłem nigdy takim samochodem.
W ogóle masz jakieś mieszkanie?
O, tu powinno się w drugą stronę iść.
Aha. M- masz jakieś mieszkanie?
No, nie, miałem.
Oho. Ja żadnego nie mam na razie, śpię tutaj na salonie.
Kilka minut temu miałem.
Jakiś klient przyjechał. <laughs>
Jaki <laughs> samochód, dobra. Ja ci tutaj już e, zostawiam y, ten samochód. No ja muszę lecieć. E, jeszcze wieczorem będę kilka rzeczy robił.
No dobra, dobra.
Więc wiesz.
No to wiesz, do mnie zawsze możesz.
Przydałoby się jeszcze wysłać.
Ja ci zawsze pomogę, Dwayne.
e, No, na razie może lepiej, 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 e, żebyś teraz się nie mieszał.
Tak jak ty mnie wyciągnąłeś, jak ty mnie wyciągnąłeś z dna, to ja ci pomogę też. No dobra.
Dobra, na razie.
No na razie. Dobra widzowie, Dwayne coś przed nami ukrywa.
Co ty robisz?
O ludzie!
To miał być Wietnam. Wietnam nie ma nawet, czemu nawet na Czemu nawet na cię nie ma? Co ty robisz?
Dobrze, dobrze.
Ale zestresowałem.
Już się widzieliśmy, po... jak mnie pan znalazł?
No dałeś ty młodzieńcze głupi. Dałeś mi komórkowy telefon. Poszedłem do, y, do młodzieży, po wyższych studiów, po młodzieży, co na koledżu są i powiedzieli i dali mi to za to, że ich nie zabiłem, to mi cię namierzyli po telefonicznie.
Okej, dobra.
Co to jest za fura brzydka? To nawet czołg nie jest. Przecież to ci się w życiu nie przyda. Spać to trzeba iść, ty głupi jesteś, to do Wietnamie trzeba, do Wietnamu. A to ty nie byłeś moim wnuczkiem?
No ja na Wietnam nie wracam tam do pana. Nie, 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 nie.
Boże! Mój wnuczek takich debili zna, co ty robisz? Idziesz tutaj.
Idziesz pod to, przywiązuję cię do tego. Idziesz tam, przywiązuję cię do tego, rozumiesz? To już nie, <laughs> to już nie są żarty. Dobra, związuję cię. Nie, do tego, do tego, Boże, jaki ty jesteś głupi. Dobra, zostajesz związany w tym momencie, gościu. A twoja fura...
Dobra widzowie, zostawcie łapę za tą akcję.
No nic. Twoja fura jest strasznie bura. O, kanister tutaj widzę. To za karę, że cię w Wietnamie nie ma.
Ale to nie mój, to, to nie mój salon, to, to nie jest mój salon.
Cały czas masz szansę. Nie, no to masz problemy u szefa. <laughs> Słuchaj.
Ale są tu kamery, więc wszystko się wyda.
Co ty kamery, jaki ty jesteś głupi. U nas to się na słowo kamery. A ty głupi, ty głupi. Słuchaj, Johnny, Johnny, John.
Johnny, Johnny jestem, tak.
Zamknij mordę, przecież wszystko wiem. Johnny, nie wstrzymaj się, jak komandos mówi. Masz jeszcze szansę wrócić.
Chyba Menel. Znaczy co?
Masz jeszcze szansę wrócić do Wietnamu i wszystko naprawić. Czekaj, bo się skończył kanister. Masz jeszcze szansę wrócić i wszystko to naprawić. Ja ci dam tego szansę, abyś ty to wszystko naprawił, aby... Bo szkoda mi ciebie, bo nie byłeś aż taki tragiczny chłopak. Ty wrócisz do armii i wszystko się będzie dobrze, wszystko się ułoży.
Dobra widzowie, napiszcie w komentarzach, czy idziemy do armii, do y, pana Alfreda.
Musisz się stać mężczyzną, Johnny. Ty mnie rozumiesz, ty mężczyzną musisz się stać, po prostu to...
No dobrze, dobrze, pro, pro, proszę zostawić, proszę zostawić mój samochód.
Nie, to jest kara za to, że, że nie było cię na Wietnamie. Przyjedziesz do Wietnamu, ale masz, stop.
No dobra, przyjadę, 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 przyjadę.
Nie. Mój, daję ci mój numer telefonowy, jak nie przyjedziesz, to, to cię zabiję jutro.
Mhm, dobra.
Z tego... No!
Dobra widzowie, nie, co tu się odwala?
Ty mnie komuś się olej wylewałem, nie! Teraz to już przesadziłeś. Teraz już przesadziłeś. Dobra, teraz to mnie wkurzyłeś. Ty mi olej dałeś zamiast kanistra z benzyną, nie. Teraz to już, teraz to już jest koniec twój.
Nie, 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 nie. Dobra, o, o jest coś tu, jest tu, jest tu coś.
Tak, to już jest twój koniec.
Jest tu coś ostrego.
<clears throat> Zabiję cię tu. Czego ty młodzieńcze nie było ci w Wietnamie? Tłumacz się teraz, czemu cię w Wietnamie nie było? Mów mi.
Bo mnie jakiś pajac porwał.
A. No to ma było go zabić i wrócić. Za moich czasów.
Jak broni nie mam.
No to było go pobić.
Dobra widzowie, wciskamy mu kit.
Za moich czasów, jak się nie miało broni, to się gryzło przeciwnika i się go zabijało.
Ja nie, ja nie, ja nie kanibal.
Jak to? No nie, nie ta, ty jesteś głupi, no gryzło się mu broń, żeby zdobyć. A ty, dobra. Słuchaj, jest jeden, <laughs> no, muszę się piwa napić, a to wybierac. No, no podobnie, a to natura.
No to jak mam wrócić na, tam do pana, do tej armii pana śmiesznej, to niech pan mnie musi odwią- odwiązać.
O, przepraszam. Tak. Odwiążę, dobra młodzieńce, odwiążę cię, podpalę to wszystko I wtedy ty się będziesz tłumaczył. Wtedy zostaniesz i masz jeden dzień, bo inaczej te informatyki moje cię namierzą i cię zniszczą.
No dobrze, dobrze. Nie!
Podwiązałem cię.
Nie!
Uciekaj.
Nie!
Masz jeden dzień. Jeden dzień!
Nie! Widzowie, nie!
Aaaa! No nie! Wietnam! Uciekaj, debilu!
Nie, widzowie.
Wietnamczycy przyszli! Co ty robisz, młody? Wietnamczycy przyszli!
A!